Chętnie przytoczę taki case z naszej praktyki. Pamiętam, że obsługiwaliśmy kiedyś przedsiębiorstwo, w zasadzie przedsiębiorcę, który był właścicielem firmy przez zresztą wiele lat, no, z przyczyn naturalnych rozważał jednak sprzedaż tej spółki, nie miał sukcesorów, twierdził, że jego dzieci nie są zainteresowane przejęciem takiego przedsiębiorstwa, nie chciały też zarządzać kapitałem w tym przedsiębiorstwie, czyli przejść na stronę nadzoru, a nie bezpośredniego zarządzania, więc no, jedyną drogą była sprzedaż tego przedsiębiorstwa. No i tu się pojawił pewien problem, ponieważ w rozmowach z tym przedsiębiorcą okazało się, że jego oczekiwania, czy jego oszacowanie wartości tego swojego przedsiębiorstwa zasadniczo niestety rozmijało się z tym, ile ono w rzeczywistości na rynku było warte. No i powstał dylemat, co w takim wypadku zrobić, jak sprzedać majątek mojego życia, trzydziestu lat biznesowej roboty, za pieniądze, które no dzisiaj w moim wewnętrznym odczuciu, takie jak miał ten przedsiębiorca, byłyby pokrzywdzeniem mnie. No, my wtedy wykorzystaliśmy właśnie tą szansę, to znaczy wdrożyliśmy pewien krótki plan naprawczy. No, krótki oczywiście on trwał około roku, bo no nie da się też tego remontu przedsiębiorstwa <laughs> zrobić w tydzień, tak? Nie, ale mimo wszystko ono doprowadziło do rzeczywistego wzrostu wartości przedsiębiorstwa. My tam poprosiliśmy naszych interim menadżerów, żeby zechcieli czasowo objąć pewne funkcje i spowodować jakby poprawę wyników finansowych, dzięki czemu faktycznie ta wartość była znacznie bliższa do tej, którą oczekiwał właściciel. Czy ty również spotykałeś się z takimi przypadkami, w których te okazje do tego, żeby to przedsiębiorstwo dobrze ułożyć, były poprawnie wykorzystane przed wejściem inwestora?
Jak najbardziej tak. Ale tutaj są dwa, dwa elementy, na które trzeba zwrócić uwagę. To znaczy, z jednej strony trzeba podążać za potrzebami klienta i próbować doprowadzić do sytuacji, że on zrealizuje swoje oczekiwania, ale z drugiej strony równocześnie należy trochę mitygować te oczekiwania i żądania klienta, yy, uświadamiać go co do tego, że okrągła liczba sto to tylko pięknie wygląda, ale ona musi znajdować swoje uzasadnienie.